Cześć, dzień dobry, witajcie w mojej stajni. Witam was startowcowa księżniczka wśród kup w stajni. Dzień dobry, jestem Bobkiem i dzisiaj zrobimy sobie kolejny destrukcyjny odcinek. Ale zanim przejdziemy, to oczywiście losowanie na sto starcoinsów, bo jak żeby inaczej lubię wydawać moją kasę na was, więc kolejne losowanie na sto starcoinsów. Tle widzicie zwycięzcę, a jeżeli to wy chcielibyście wygrać teraz sto starcoinsów, to jedyne co zrobicie, to napiszecie komentarz z waszym nickiem ze Star Stable Online oraz serwerem, na którym się znajdujecie. Polajkujecie ten film oraz zasubskrybujecie ten kanał. Jest to wymagane, także polecam sprawdzić, czy subskrybujecie, a jeżeli subskrybujecie, to polecam również walnąć w dzwona, tak, walnąć w dzwona, bo wtedy dostaniecie powiadomienie. Witam was w super, hiper, mega, ekstra poradniku, jak szybko stać się biednym. Dziś będziemy sprzedawać cały sprzęt dla mojego konia. A w ogóle patrzcie, jaką jestem startowcową księżniczką. Nie mam ani jednego konia. Znaczy mam startowca, przepraszam bardzo. Powinnam być po prostu przykładem dla wszystkich w Star Stable, ponieważ mam tylko jednego konia i tylko na nim jeżdżę. No i sprzedamy sobie dzisiaj cały sprzęt, bo przecież ja tak bardzo lubię jeździć na oklep. Patrzcie, ile ja mam tutaj sprzętu. No kurczę, tyle zestawów jakichś podobierałam. No starałam się nad tymi zestawami, żeby ładnie wyglądały, a ja dzisiaj po prostu wszystko, ale to wszystko sprzedam. O kurde, ej, ja mam dziesięć tysięcy szylingów. Czekajcie chwilę, ja muszę to wydać. Ten sprzęt, który mam na tym koniu, też zostanie sprzedany, bo przecież to jest poradnik biedaka, jak szybko stać się biednym. A cały sens w tym odcinku? E, nie wiem, ten odcinek nie ma sensu. <laughs> Niby staniemy się bogaci, bo zyskamy szylingi, no ale jednak tak nie do końca. Będziemy biedni, ponieważ nie będziemy mieć nawet jednego głupiego czapraka na koniu. Wiecie, co jest jeszcze najgłupsze? <laughs> Patrzcie, bo ja mam dziesięć tysięcy szylingów, nie? Ja sobie teraz <laughs> kupię siodło, które też sprzedam, bo przecież sprzedaję cały sprzęt. No, no to kupmy sobie czarne, bo jest ładne. Co z tego, że ja i tak je sprzedam. <laughs> Boże święty, kupiłam siodło po to, żeby je sprzedać, bo przecież jest taki odcinek, taki cel jest odcinka. Boże święty, ja, ja to, ja to mam łeb, naprawdę, ja to mam łeb. No dobrze, więc przetransportujmy sobie wszystko, co się znajduje tutaj do e, mojego inwentarza. Ej, kurde, ja się boję, że mi się to nie zmieści. Mam tyle sprzętu dla konia, że to jest po prostu jakaś masakracja.
Jezu, patrzcie, to się zmieściło idealnie. Oprócz tego siodła, które właśnie kupiliśmy. Super. Jedziemy to sprzedać. Niestety swojego ekwipunku na razie nie zdejmę. O, zobaczcie, ile sklepów mamy tutaj. No, sprzedamy sobie w pierwszym lepszym. Dobra, to wybierzmy może ten. Dobra, to weźmy u niego sobie to sprzedajmy. O, widzę, że już mnie na coś nie stać. Nawet żadnych starcoinsów nie mam ani szylingów na to. Cóż, zaczęliśmy z ceną początkową. Ceną początkową? Nie. E, szylingami początkowymi pięćset, czyli mamy pięćset szylingów i zobaczmy, ile nam zostanie w takim razie po sprzedaniu tego. E, zacznijmy oczywiście od dużego czapraka noc, za którego dostaniemy, o kurde, aż siedemset szylingów, ty, to sporo w sumie. Dobra, mamy tysiąc dwieście, potem mamy, co mamy? E, Zielono-czarnogłowie Jorvik, e, za ile sprzedamy? Za dwieście czterdzieści pięć, dobra, to nie jest aż takie, takie złe. Aha, to za zero, okej. Nie mogę tego sprzedać nawet, to jest, ej, nie mogę. A to? Ej, nie mogę tego sprzedać, aha, tego też pewnie nie mogę, czyli wszystko za zero, to nie można tego sprzedać. No, szkoda trochę. Dobra, to jest za dwa szylingi, więc sprzedajemy, bo to, wiecie, dwa szylingi to jest takie bogactwo. Ej, co jest? Patrzcie, siodło za dziesięć szylingów. Jakiś czapraczek był, kurczę, droższy za siedemset. Nie no, fajnie. Sprzedajemy siodło. Zero? Serio? <laughs> Ekskluzywne siodło V I P, a nie możemy go sprzedać. E, sprzedajemy wszystko, co można sprzedać. E, czapraczek za trzysta czterdzieści. Ty, no jakby w realu tak faktycznie kosztowały rzeczy, że siodło to byłoby za darmo, albo za, nie wiem, dziesięć złotych, a czapraki za siedemset złotych, to bym miała chyba miliard siodeł, a zero czapraków iks de. <laughs> Tutaj mamy co? E, ogłowie za sto dwadzieścia pięć, sprzedajemy. Owijki za sto siedemdziesiąt pięć, to było ten z Marszu Równości, w sensie było to wydarzenie w Star Stable, no nie? Torba za stówę była. Patrzmy tutaj to. To jest nie do sprzedania, więc to sobie bierzemy tutaj. E, owijki pewnie też nie będą. Dobra, czyli za, e, jeżeli jest zero szylingów, to nie można po prostu tego sprzedać i tego siodła niestety też nie można sprzedać. Patrzmy dalej. Cena sprzedaży zero, czyli nie można. Dobra. To ja po prostu jak już będzie zero, to będę tutaj e, na górze to odstawiać. To jest za zero. Też nie można sprzedać, nie można. Dobra, jedziemy dalej. Zero! Kurde, ej, jak słabo! Zero. Zero. Je, dwieście czterdzieści pięć możemy sprzedać, patrzcie, bogactwo, kurczę. Czapraczek za zero, okej. Ale ten czaprak jest cudny, Jezu, ja uwielbiam go. Możecie napisać w komentarzu, czy też wam się podoba. Patrzcie na niego, że u niego się jakby zmienia te, się przesuwają te gwiazdy jakby na tym czapraku. To jest mega, mega super, podoba mi się to. Jedziemy dalej, ten odcinek jest mega, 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 mega pozytywny i mega szybciutki, więc sprzedajemy. Ło, siodło za pięćset dwadzieścia pięć, w końcu, kurczę, możemy sprzedać. Czaprak za sześćset trzydzieści pięć, uuu, kurczę, sporo, dobra, <laughs> sprzedajemy. E, ogłowie ze Star Stable Online. Dziękujemy za udział w wydarzeniu Star Stable Live Summer dwa tysiące osiemnaście. Omega, A to jest takie, kurczę, to jest stare dosyć, w sensie z roku temu, ale no dobra, to jest pewnie jakiś unikat, ale sprzedałam go. <laughs> Sprzedajemy teraz owijki za trzysta szylingów. Tutaj mamy torbę i nie da się sprzedać, więc odstawiamy ją sobie tutaj. Urodzinowe ogłowie! Z jakiego najlepszego z okazji siódmych urodzin Star Stable. O wow, a niedawno było ten, niedawno były ósme urodziny. Także to też jest sprzed roku. Dobra, trudno. Sprzedajemy unikaty za dwadzieścia szylingów tylko. Co z tego, że nam się to nie opłacało? No cóż. Tamta torba była za zero, więc też ją odstawiłam. Siodełko za sto pięćdziesiąt dziewięć. Sprzedajemy. Potem mamy ekskluzywny niebieski czaprak za zero. A dlaczego za zero? Bo jest po prostu z tego sklepu dla Star Riderów na zawsze, czyli dla Lifetime'a. Tam, tam w Moorland jest taka babka i po prostu sprzedaje rzeczy za darmo. Jedziemy dalej. Ekskluzywne niebieskie ogłowie, to też ona rozdaje za darmo. Owijki za czterysta, matko święta, czterysta szylingów, dobra, spoko. To też jest od tej babki, więc jest za zero. Stylowe czarne siodło za zero. Jezu, ile rzeczy za zero! Masakra! Tak dużo darmowych rzeczy, no aż się wstydzę, naprawdę. Dobra, siodło przekładamy, bo jest za zero. Tutaj czapraczek, ponadczasowy czaprak sportowy za czterysta trzydzieści, super. Sprzedajemy go oczywiście. Ogłowie za zero. Ty, no ja nie wiem, ja aż wam się wstydzę, kurczę, pokazywać te moje rzeczy na Star Stable, skoro tyle za darmo mam. <laughs> Białe ogłowie, tutaj też wszystko będzie za darmo, bo to jest od tej babki, ale na wypadek sobie sprawdzimy. Tak, wszystko za zero. Potem mamy czarne siodło sportowe, to już nie jest darmowe, ponieważ jest z Jorvik City Plaza, czyli z galerii. Bardzo dużo ludzi w nim jeździ, ale mi też się podoba. Mamy profesjonalny czerwony czaprak, który też jest właśnie stamtąd, za czterysta szylingów sprzedajemy. Fioletowe ogłowie Zmierzch za pięćset pięćdziesiąt pięć, ło matko, jak dużo, sprzedajemy oczywiście. Owijki za czterysta pięćdziesiąt też dużo, kurczę, ale drogi sprzęcior nam się trafił. I mamy siedem tysięcy jeden szylingów, ale sprzedajemy jeszcze rzeczy, które znajdują się tutaj na koniu. I po raz kolejny klikamy sobie na, na naszego sprzedawcę Weilanda, dokładnie z kwadratową szczeną, i sprzedajemy mu rzeczy, które właśnie zdjęliśmy z naszego startowca. E, flo do grzywy za dziewięćdziesiąt pięć. E, no mało, ale sprzedajemy, bo przecież wszystko dzisiaj sprzedajemy. Potem mamy... Ej, nie, nie chcę zasłaniać jego głowy, ma śliczną główkę. E, siodełko za zero. A no ta, bo to jest siodło Rani. E, mamy czapraczek za osiemset trzydzieści pięć. Team Star Stable czaprak. Dzięki tej derce pod siodło twój koń nie zmarznie. Super, teraz sprzedamy i nam zamarznie na kostkę lodu w tą zimę. Stylowe, ciemno-niebieskie ogłowie za zero. Ekskluzywne wyposażenie dla koni w limitowanej edycji. No i oczywiście nie mogę tego sprzedać. Boże, zobaczcie, ile ja sprzedać nie mogę. Eee, to mnie tak wścieka. Jestem rozsierdzona, że po prostu masakra. Ekskluzywne niebieskie owijki dla konia też nie można sprzedać, a szkoda. O, i mamy tutaj tą torbę za trzysta sześćdziesiąt. Niebieska torba żniwa. No to oczywiście ją sprzedamy! Sprzedane, proszę bardzo. Ale, Ale przecież kupiliśmy to siodełko, no nie? <laughs> Kupiliśmy sobie siodło, bardzo drogie, za dziewięć tysięcy pięćset szylingów. I radzę zapamiętać tą liczbę, bo widzieliśmy już, za ile można je kupić, czyli za dziewięć tysięcy pięćset szylingów, a teraz sprawdzimy w takim razie, za ile oni nam go od nas odkupią to siodło. Przyznajmy, że dziewięć tysięcy pięćset szylingów to jest bardzo dużo, a zobaczymy teraz właśnie, ile nam dadzą kasy za to siodło, bo jak tysiąc, to będę jednak trochę zawiedziona, bo to jest no takie ponad nieco dziesięć procent. No dobra, więc jadę do tego sprzedawcy teraz i zobaczymy, ile nam da za siodło, chyba nowe, klasyczne siodło do skoków przez przeszkody. Aha, już widzę, cena sprzedaży dziewięćset pięćdziesiąt, no zobaczcie to. Sprzedajemy to i mamy dziewięćset pięćdziesiąt szylingów, czyli dokładnie dziesięć procent oryginalnej ceny, to jest bardzo mało. Dobra, sprzedajemy i teraz co? Otwieramy sobie inwentarz. Mieliśmy pięćset szylingów, a teraz mamy dziewięć tysięcy dwieście czterdzieści jeden szylingów. Co ja mogę powiedzieć na to? Niby jesteśmy bogaci, bo mamy prawie maksymalną ilość szylingów, a maksymalna to jest dziesięć tysięcy. Ale nie mamy dobrego sprzętu dla konia. Mamy do dupska po prostu teraz sprzęt. Jeździmy na oklep, jak widać. Czyli jeździmy na gołym koniu bez sprzętu, to znaczy właśnie na oklep. Czy jestem z tego zadowolona? Nie, ale, <laughs> ale ten odcinek był kręcony dla beki. No dobra. W każdym razie dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli dotarliście do tego momentu, to napiszcie sprzęt. Postaram się wam przypiąć serduszka tym, którzy właśnie napiszą sprzęt. No i co? Zapraszam również na mojego Instagrama, gdyż tam się bardzo dużo dzieje i ja codziennie jestem tam aktywna. Oraz na Discorda, gdzie można ze mną pogadać oraz pograć chociażby właśnie w Star Stable, bo ja sobie trenuję konie na przykład na co dzień. Więc wszystko pamiętajcie, że macie podane w opisie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło, pa pa!